Miło mi gościć znowu w Waszych komputerach, telefonach. Bardzo to miłe spotkanie. Za każdym razem dla mnie, ponieważ lubię opowiadać o fotografii. Bardzo mi ona kręci. I dzisiaj Wam pokażę obiektyw, który <laughs> naprawdę wart jest zainteresowania. Nie zawsze jest doceniany, co mnie dziwi, ale nie dziwię się, bo ja go znam, ale to jest obiektyw, który łatwo przeoczyć, nad którym łatwo się nie zastanawiać. Acz niesłusznie. Słuchajcie, mowa tutaj o obiektywie Super Wide Heliar Voigtlandera, konstrukcja asferyczna z numerem 3, obiektyw 4,5 15 mm. Opowiadałem Wam o dziesiątce. W jednym z moich filmów opisywałem Heliara 10 mm. Mówiłem tam rzeczy oczywiste, między innymi takie, że te obiektywy, które produkował Voigtlander, przepraszam, Cosina, ale pod marką Voigtlandera, do aparatów Bessa i Leica. Te obiektywy, które sięgnęły po ten ultra szeroki kąt 10, 12, 15 mm, okazały się hitem. Dlaczego? Dlatego, że ludziom przyzwyczajonym do pracy z lustrzankami dzięki tym obiektywom można było uświadomić, że ostrego obrazu nigdy nie widzieli. Tak naprawdę poniżej 35 mm, tak naprawdę poniżej 40 mm nie da się zrobić dobrego obiektywu do lustrzanki. Mówiłem o tym wiele razy, podkreślam to na każdym wykładzie, tłumaczę. Jeżeli ktokolwiek wyskakuje z lustrzanką, w porządku, fotografujesz sport, ptaki, używasz dużego teleobiektywu, super, tak, do tego lustrzanka jeszcze może być, aczkolwiek nowe bezlusterkowce pewnie ją i tak skasują, bo lustrzanka jest przeżytkiem. Wiadomo, ale dalmierze, a przed erą cyfrową dalmierzami była właśnie Leica, był Zeiss Ikon, była Bessa, te aparaty oferowały możliwość skonstruowania obiektywu zgodnie z prawami fizyki.
Takie obiektywy, jak powstawały do aparatów wielkoformatowych, zobaczcie sobie przekroje pewnych szerokokątnych konstrukcji, na przykład Rodenstocka czy Schneidera. Duże soczewki z przodu, coraz mniejsze do środka i potem znowu coraz mniejsze i większa na końcu. Taki bardzo symetryczny układ. W tych obiektywach mamy to samo. W tym mamy to samo, ale w dziesiątce czy w dwunastce Voigtlandera jest tego jeszcze więcej. Tu mamy 11 soczewek w 9 grupach. Konstrukcja bardzo skomplikowana. Oczywiście element asferyczny też tu występuje, stąd nazwa i trzecie wcielenie. Słuchajcie, nie przez przypadek wziąłem, żeby Wam pokazać tutaj wersję z mocowaniem Leica M, ponieważ zobaczcie, jaki jest to niewielki obiektyw. 4,5, jasne, to nie jest 2,8, tak, jest 4,5. Ale pamiętajcie, że mówimy tu o obiektywie skonstruowanym wyjątkowo dobrze. Wszystkie te szerokie kąty do dalmierzy, no a teraz do bezlusterkowców, bo są wersje i na Sony, prawda? Albo te M-ki przez przejściówki, które można stosować do Nikonów, Canonów, do wszystkiego właściwie. To są obiektywy niewielkie, ale pozbawione jakiejkolwiek dystorsji. Jasne. 4,5. W przypadku dziesiątki mamy jasność, w cudzysłowie ciemność 5,6. Tak, ale mamy bardzo dużą przejrzystość. Mamy bardzo duży mikrokontrast. Mamy mega ostrość. I teraz tak. Słuchajcie, są inni producenci na rynku, którzy obecnie produkują obiektywy bardzo szerokie. Nie będę ich tu wymieniał. Nie o to chodzi. Tak, ale są firmy nawet robiące obiektywy manualne z mocowaniem M, które robią 10 mm obiektywy, 11 mm i tak dalej. Ja je próbowałem sprawdzać. One są fajne. Jeżeli robicie zdjęcia pod internet, pod prezentację na stronie internetowej, są fajne. Klienci wasi będą szczęśliwi, że dacie im taki szeroki obraz, bo wśród innych wielu dacie im obraz z dziesiątki czy z jedenastki, będzie ok. Tylko że te obiektywy można wykorzystywać, tak jak mówię o Heliarach Voigtlandera, można wykorzystywać w profesjonalnych celach. Ja wielokrotnie z dziesiątką wchodziłem na sesje profesjonalne do fotografowania wnętrz, architektury i wnętrz. Ale ta piętnastka jest czymś innym. Słuchajcie, pamiętam bardzo dobrze obraz z obiektywu 235, takiego zooma o świetle 2.8 Elki Canona. Miałem też taki 4,17 chyba 40 był drugi, tak? Już wspomóżcie mnie, ale chyba był... Wszystko miałem w firmie, te Elki każde. No i więc wiedziałem, jaki obraz daje 16 mm obiektyw, nie? Ale w pewnym momencie, jak zauważyłem, że te Elki są słabe i przeszliśmy w firmie na obiektywy Zeissa z mocowaniem Canona, to nagle się okazało, że na przykład przy filmie nasz montażysta od razu wiedział, że to jest zrobione, mieliśmy chyba 18 mm najszerszego Zeissa, to jest zrobione tym Zeissem, a miał pretensje do nas, kiedy coś sfilmowaliśmy tą Elką. Można było zrobić obiektywy lepsze, obiektywy bardzo szerokie. Słuchajcie, był taki obiektyw 19 mm do Leiki R. Był świetny obiektyw do Contaxów z mocowaniem Yashica Contax 18 mm, 21 mm. Distagon 21 mm uchodził za jeden z najlepszych obiektywów szerokokątnych na świecie w ogóle i przez długi czas był niepobijalny, jeśli chodzi o jakość. Razem tak z tym Elmarem, chyba Elmar to był ten 19 mm, Leiki R, szły te obiektywy łeb w łeb jako najlepsze szerokie. 18 też, Zeissowska też była dobra. I można było robić obiektywy świetne. Natomiast te obiektywy zrobione do dalmierzy od razu były lepsze. Od razu były lepsze, ponieważ były robione zgodnie z prawami fizyki. I ten obiektyw, i dziesiątka, i dwunastka Voigtlandera posiadają pewną wyższość nad wszelkimi innymi obiektywami o tych ogniskowych. Mianowicie ostrość. Są obiektywy, które też bywają ostre, ale te obiektywy mają mega mikrokontrast. Mają to coś, co powoduje, że detal Wam się nie zlewa. Słuchajcie, taki obiektyw 21 mm Skopar Voigtlandera ma to do siebie, że potrafi zrobić zdjęcie totalnie od brzegu, od krawędzi do krawędzi, od rogu do rogu, idealnie ostry, w każdym detalu. Dziesiątka robi dokładnie to samo, aczkolwiek tam mamy to rozjeżdżanie się, wydłużanie się tej perspektywy na boki ekranu. Ale słuchajcie, tu tego nie ma. Ten obiektyw można używać jako szerokie spojrzenie na świat, ale nie mamy tu przerysowania.
Dobra, jakieś tam mamy, ale bardzo często jest tak, że on daje nam obraz bardzo szeroki, a my tej szerokości, tego użycia szerokokątnego szkła w tym obiektywie nie widzimy. Dlaczego? Między innymi dlatego, że jest taki ostry. Między innymi dlatego, że jak oglądamy, nie wiem, sfotografowany tłum, powiedzmy, to możemy się cieszyć detalami każdej twarzy. To nie jest tak, że mamy szerokokątny obiektyw i decydujemy się na spadek jakości. Tu nie musimy tego robić. Światło 4,5. No dobra, ale przy tym świetle możemy fotografować. Słuchajcie, ja Wam tu coś powiem lepszego. Skala głębi ostrości jest taka, że jeżeli się będziecie bawić w odległość hiperfokalną i przy tej przysłonie 4,5 nastawicie obiektyw na nieskończoność, to macie ostrość od około 90 cm. Tak to wygląda. Rozumiecie? Przymkniecie do 5,6, macie jeszcze większą pewność, a więc możecie chodzić, fotografować, nie ostrząc. Ja nie mówię, nie sugeruję. Street, reportaż, nieważne, bo to jest, wiecie, bardzo szeroki kąt, a więc bo to jest 110 stopni. Więc bardzo szeroki kąt, wieloplanowość gigantyczna, musicie o tym pamiętać, że to jest pewne ryzyko pracy z takim obiektywem, ale macie tutaj jakość. I teraz ja nigdy nie zapomnę sytuacji, kiedy pierwszy raz założyłem Voigtlandera 10 mm i spojrzałem przez niego na świat. I zwykła rzeczywistość, którą oglądałem przede mną, nagle odjechała ode mnie. Zrobiło się to zupełnie coś dziwnego z tym. I słuchajcie, najdziwniejsze było to, że to coś, co się wytworzyło, było pozbawione dystorsji. To było rozwalające. I słuchajcie, tu mamy też zero dystorsji, ostrość od brzegu do brzegu, od narożnika do narożnika, szeroki kąt. Nie czujemy już takich przerysowań jak w dziesiątce czy w dwunastce. Wbrew pozorom te 5 mm jest szaloną różnicą. Nawet między dwunastką a dziesiątką jest różnica. Bo im szerzej, tym każdy kawałeczek ogniskowej to jest duża zmiana. Ale tu mamy obiektyw, który jest szeroki, ale jest stałoogniskowy, super ostry, o mega kontraście i pozwalający delektować się szczegółami. Jeżeli macie fajny aparat, który ma fajną matrycę, tu myślę o Sony, już nie mówię o Leice, ale właśnie o Sony na przykład, obiektywy tego typu potrafią wnieść w Waszą fotografię coś zupełnie nowego, nowe tchnienie.
I ten obiektyw, powiem Wam szczerze, to jest coś takiego, jak mnie pytali kiedyś reporterzy, to co, na pewno dziesiątka, na pewno dziesiątka z Voigtlandera. Tłumaczyłem, że nie do końca. Dziesiątka bywa przegięta, dziesiątkę trzeba się nauczyć. Dziesiątka jest bardzo specyficzna, ja ją kocham, ale może być trudnym obiektywem. Natomiast piętnastka ma szerokość nieokupioną stratą jakościową. I teraz są obecnie obiektywy profesjonalne w zakresie 12, 24 i tak dalej. Wiecie, te bardzo drogie tam w granicach tam, nie wiem, 10 tysięcy. Są takie. Ale zróbcie sobie zdjęcie, jedźcie na jakąś imprezę, gdzie Voigtlander się wystawia, poróbcie sobie zdjęcia tym obiektywem i na przykład takim i zobaczycie wtedy, o co tu w tym wszystkim chodzi. Nie chcę Wam tu zabierać czasu. Nie chcę Was przekonywać. Chodzi o to, że jeżeli ktoś potrzebuje szerokiego kąta, bardzo szerokiego do wnętrz, do architektury, może do krajobrazu i potrzebuje czegoś takiego bezkompromisowego, no to właśnie ten obiektyw jest czymś super trafionym. I pamiętajcie, że przy tych ogniskowych, przy tej głębi ostrości <laughs> właściwie nie potrzebujecie ostrzenia z autofokusem. Nie potrzebujecie, bo przy tych obiektywach, przy dziesiątce, przy dwunastce ja w ogóle otuczyłem się ostrzenia, ponieważ to w ogóle nie ma sensu. Wszystko jest ostre. Tutaj tak samo, tylko że tu jest wyższa jakość. I potrafimy z tego obiektywu uzyskać nieprawdopodobne rezultaty, ale zobaczcie, jakie to jest maleństwo. To jest wielkość 50 1.8. Średnica filtra rozszerzona już bardzo tutaj, żeby nie było winietowania, to 58 mm. 247 gram. Maleństwo. Oczywiście, to powiem, bardzo głęboko osadzona soczewka. No wiadomo, przy tych super szerokokątnych obiektywach tak jest. Niesamowity obiektyw, o którym powinniście wiedzieć, że istnieje. Jeżeli przyjdzie Wam ochota albo zlecenie na ciasne wnętrza, to albo dziesiątka, albo piętnastka, dwunastkę Voigtlander się zaczyna wycofywać z niej, więc dziesiątkę albo piętnastkę, albo oba, bo skok jest bardzo duży. Natomiast tym plus 21 mm rozwiązujecie sobie problem szerokich kątów w fotografii. Trzymajcie się.